Teraz, mając już pojęcie o technologiach, pora coś napisać. Napiszmy zatem. Zobaczcie, jeżeli wejdziemy sobie na dowolną stronę internetową, powiedzieliśmy sobie o tym, że każda strona internetowa składa się z trzech technologii: HTML, CSS i JavaScript. Z racji tego, że to ma każda strona, możemy wejść i to zobaczyć. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Jeżeli wejdę do swojej przeglądarki internetowej i wejdę na dowolną stronę, mogę kliknąć prawym przyciskiem, a następnie wcisnąć zbadaj lub inspect, w zależności czy mamy to po polsku czy po angielsku. Ja mam po angielsku, więc klikam inspect. Jak to kliknę? Widzimy, po prawej stronie otworzyło mi się jakieś tam dodatkowe okienko. W tym dodatkowym okienku mam właśnie te technologie HTML i CSS. JavaScript nie widać, ale to zaraz sobie opowiemy, za co one odpowiadają. Tutaj widzimy HTML, natomiast tutaj widzimy CSS. Tutaj jak można sobie tym dowolnie nawigować jak chcemy. Możemy sobie powiększać HTML, możemy pomniejszać, możemy przeglądać i tak dalej. Jak widzimy, HTML, czyli tutaj ta zawartość po tej stronie, składa się ona z jakichś takich znaczników, czy z jakichś takich elementów, które tutaj są widoczne. Wow! Jeżeli ja kliknę w jakiś element, widzimy, podświetla mi się. Mogę zobaczyć, że ten konkretny fragment HTML odpowiada za tą stronę. Natomiast tutaj pod spodem widzimy jakieś elementy. Widzimy coś takiego jak pozycję, jak tekst jest wyrównany i tak dalej. Czyli to, słuchajcie, jest mega dobre wprowadzenie do tego, czym w ogóle te technologie są. Można powiedzieć, że jeżeli mamy stronę internetową, możemy wyróżnić dwie rzeczy. Możemy wyróżnić z jednej strony zawartość, a z drugiej strony wygląd tego. Zobaczcie, tutaj przykładowo mamy logo Google. Widzimy, to jest jakieś zdjęcie, ono jest wyśrodkowane oraz zawiera się tutaj na stronie. Mamy tutaj jakieś drobne zakładki, mamy tutaj załóżmy konkretne pole do wyszukiwania. Mając te elementy, widzimy, tutaj jest pole do wyszukiwania i one w jakiś sposób wygląda. Jeżeli ja tutaj do niego coś wpisuję, no to wyskakuje mi w tym oto inpucie, czy tutaj w pasku adresu. Jeżeli ja cokolwiek zrobię, to automatycznie to mi się zrobi. Czyli języki HTML i CSS są to języki, które służą do tego, żeby budować stronę. Język HTML odpowiada za zawartość, czyli wszelkie teksty, obrazki, odnośniki, ikony itd. Natomiast z drugiej strony mamy język CSS, który odpowiada za to, jak to wygląda. Widzimy tutaj, że mamy logo Google wyśrodkowane, mamy ikonki w określonej wysokości, czy tutaj też ten tekst w określonej wysokości. Skoro wiemy już, że HTML odpowiada za zawartość, a CSS za wygląd, możemy to dowolnie pozmieniać. Zobaczcie, jeżeli ja sobie zaznaczę jakiś element i wcisnę po prostu backspace, pach, ten element się usunie, ponieważ już nie ma tych elementów, które odpowiadają właśnie za tą zawartość. W związku z tym to się usunęło. Jeżeli ja, załóżmy, chcę powiedzieć, żeby, załóżmy, no nie wiem, ten element, tak, czyli klikam na niego prawym i daję inspect, był, załóżmy, jakiś, no nie wiem, większy czy coś, no to, no nie wiem, weźmy sobie, kliknijmy w jakąś jego inną właściwość i zmieńmy ją. Czy weźmy inną właściwość i też ją zmieńmy. Widzimy, nie dało to żadnego rezultatu. Ale to nie, ponieważ z racji tego, że style działają w różny sposób, no to spróbujmy to zrobić gdzieś indziej. Weźmy na przykład, jeżeli chcemy zobaczyć, jak wygląda teraz CSS oraz jak można go zmienić, no to weźmy, załóżmy sobie zdjęcie. Widzimy tutaj, są jakieś jego właściwości typu jakiś tam padding, wysokość i tak dalej. Zobaczmy sobie to, a następnie zmieńmy. Czyli sobie wystarczy, że kliknę i na przykład wcisnę strzałkę w dół, w górę lub w dół i to powoduje, że widzimy, to logo się odsuwa. Czyli to nie jest rzecz dotycząca zawartości, ponieważ logo jest zawsze logiem, tak? Zawsze sobie tutaj na tej stronie istnieje. Natomiast ja za pomocą tego języka CSS określam, jak ten element wygląda. W tym momencie określam, jak on jest wysoko. Czy on jest taki wysoki, czy taki, w którym miejscu się znajduje. Czyli te dwie technologie, HTML i CSS, są to technologie tworzenia stron internetowych. HTML odpowiada za zawartość, czyli wszelkie teksty, wszelkie zdjęcia, odnośniki itd. Natomiast CSS odpowiada właśnie za to, jak te elementy na tej stronie wyglądają, czyli czy są w trzech kolumnach, czy w pięciu kolumnach itd. Weźmy sobie na przykład na taką stronę internetową.
Jest to dowolna strona internetowa i zobaczmy, co ona tutaj ma. Z jednej strony mamy jakieś konkretne zawartości na mojej stronie. Mamy tutaj konkretne napisy, konkretne zdjęcia, odnośniki, guziki i tak dalej. Czyli to jest zawartość strony. Z drugiej strony mamy ewidentnie, że ta nawigacja jest pomarańczowa, że te elementy, że ta sekcja jest na szaro, a ta na przykład posiada jakieś tam zdjęcie w tle. I za to odpowiada właśnie CSS i HTML. Jeżeli załóżmy chcę to zmienić, ponieważ też można, ponieważ skoro HTML i CSS za to odpowiada, zmieńmy to. Jeżeli ja w tym momencie załóżmy sobie wejdę na dowolny element, to mogę też go zmienić. Zobaczcie jak. Wystarczy, że jak sobie się to menu nam rozwinęło, to widzimy, że tutaj mamy automatycznie ten pasek nasz. Widzimy, tutaj w tym momencie jest napis nasza historia. Jeżeli wkliknę do niego dwa razy i wpiszę inny napis, załóżmy zajęcia z programowania. Zajęcia z programowania. Powoduje to, że widzimy, automatycznie nasza treść się zamieni. Możemy to zrobić, ponieważ w tym widoku ja mogę podejrzeć, jaki jest aktualny HTML strony i mogę go też dowolnie zmieniać. Oczywiście nie zapisze się to. Oczywiście będę mógł to tylko i wyłącznie zrobić raz, jak odświeżę stronę, to tego nie zobaczę. Ale mówi to nam właśnie, że HTML odpowiada za zawartość, a CSS za to, jak to wygląda. Weźmy, załóżmy, ustawmy na przykład font size, zmieńmy. Font size, jak się domyślamy, co to oznacza? Wysokość tekstu, jego wielkość. Jak powiedzieliśmy sobie, języki programowania zazwyczaj są tworzone w taki sposób, żeby jak najbardziej przypominały język, który my jesteśmy w stanie zrozumieć. W związku z tym zobaczcie, jeżeli ja załóżmy pozwiększam, automatycznie moja strona jakoś się rozjechała i wygląda dużo gorzej. W związku z tym ewidentnie widać, że CSS odpowiada właśnie jak to wygląda, a HTML odpowiada za zawartość. I z tą wiedzą pójdziemy dalej do modułu trzeciego.